Nejromantka Corinne Tilly sprawiła, że Wiedźmin wyśnił spotkanie Ciri ze mną, czyli z Jaskrem. Geralt wiedział więc, że jeśli chce odnaleźć Ciri, musi najpierw odszukać starego przyjaciela.
Cześć, witajcie moi kochani, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Wiedźmin 3. Wychodzimy właśnie od...
No proszę, kolejny dziwotwór.
Nie pamiętam, jak się nazywała, jakiejś tam kobiety, która się nazywała Van Atre, ale imię oczywiście wyleciało mi z głowy. Ważniejsze jest to, że aktualnie teraz musimy dobiec do Zoltana.
Dzieci zupę.
No i dobra, tymczasem Zoltan. Mam nadzieję, że Zoltan powie nam coś więcej na temat tej dziewczyny, którą właśnie opisywały nam w sumie kochanki Jaskra z poprzedniego odcinka. Mam nadzieję, że zobaczyliście sobie poprzedni odcinek, jeżeli nie, no to
Coś minęli ludzie byli.
może zapraszam. Nic tam się ciekawego nie działa, ale myślę, że jeżeli wam się to podoba moje wyzywanie, no to w poprzednim odcinku wyzywania było sporo. <laughs> Człowiek z Kurwiela Juniora. Fajne imię. Tutaj mam jakieś misje. My to sobie olejemy, ponieważ jak mówiłem ostatnio, cały czas niestety nie mogę się przekonać co do misji pobocznych. Wydaje mi się, że przez to właśnie, że po raz kolejny przechodzę te same misje i no, troszeczkę czuję się tutaj odrzucony. Jak tak mi się wydaje, że tą trójkę musimy przeżyć właśnie bez tych misji dodatkowych, a raczej właśnie dodatki zaczniemy już grać szczegółowo, bo ich w ogóle nie znam. Ani jednej misji nie zobaczyłem. A jeżeli tam gdzieś tam napatoczyłem się w internecie jakieś filmiki czy tego typu rzeczy, to po prostu je unikałem jak ognia, że po prostu samemu też się dobrze bawić.
Co tam, Pusia?
No więc mam nadzieję, że wy chętni do obejrzenia też będziecie się umie dobrze bawić.
Tęskniłaś za Zoltanem, staruszko? Jakże to, nawet wody nie wypiłaś, no. No, jesteś nareszcie. Poznałeś już moją Pusię? Lada dzień zacznie gadać.
Zoltan, nie chcę psuć ci zabawy, ale wiesz, że papugi z sowy nie zrobisz.
Zrobię, zrobię, zobaczysz, zanim się obejrzysz, będzie z nami grała w gwinta. No, ale przecież mieliśmy gadać o Jaskrze. No, jak poszło? Dowiedziałeś się czegoś?
Dziewczyny nie widziały Jaskra od dawna. Twierdzą, że dziwnie się zachowywał i ponoć spotykał się z kimś jeszcze. Ale tajemniczej wybranki nie ma na mojej liście.
A co to za jedna?
Jakaś blondynka z Kowiru, podobno trubadurka. Chyba na imię ma Cyraneczka albo jakoś tak.
A, no to wszystko jasne. To Priscilla, tak, to musi być ona.
Czemu nie było jej na liście?
Wiesz, z tą Priscillą to jest inna sprawa. Jaskier się chyba w niej duży.
On się duży w co drugiej.
Jakby to wytłumaczyć? Kogo Jaskier kocha najbardziej?
Siebie.
No właśnie. A ona jest jego wiernym odbiciem.
<laughs> Ja pierdolę.
Cóż mogę rzec? Trafiła kosa na kamień.
A nawet na głaz polodowcowy. Ta dziewczyna naprawdę namieszała mu w głowie.
Musimy z nią porozmawiać.
Priscilla współpracuje z trupą Renard i Lisy. Póki są w mieście, co wieczór daje koncerty w Zimorodku.
To co, czeka nas wieczorek z poezją.
Prawdziwą poezją, Geralt. Zobaczysz.
Ja pierdzielę. To jest ten moment, którego ja za bardzo nie lubię. Jest to, teraz będzie ta legendarna piosenka, którą pewnie słyszeliście ją 50 tysięcy razy, nawet jeżeli nie graliście tą grę. Bo jest to piosenka, która często była porównana, szczególnie jeżeli chodzi o języki gry. Pomiędzy nimi było naprawdę częste, częste porównania. Troszeczkę mi to psuło zabawę, ponieważ kiedy ja usłyszałem ten utwór w grze, już 15 tysięcy razy widziałem go gdzieś w internecie, co mnie wkurzyło, szczególnie, że ja nie szukałem tej informacji na siłę, ponieważ ja nie jestem graczem tego typu, który właśnie wręcz przeciwnie, on nie szuka spoilerów, ja właśnie unikam nich i jeżeli są jakieś misje, których misje, <laughs> mam na myśli oczywiście artykuły, czy filmiki, czy tego typu inne media, to raczej właśnie unikam, aniżeli właśnie się zbliżam do nich, więc a byłem na to wkurzony, przez to ta piosenka też u mnie taki, no takie słabe miejsce, ponieważ źle mi się kojarzy. Tak czy siak musimy przyjść tutaj. Mamy po zachodzie słońca przyjść, dlatego przyjdziemy tutaj o północy. Oczywiście do tego przyda nam się zmiana czasu, co też jest spoko, ponieważ już nam się kończyły mikstury, a nie zebraliśmy ich już od dawna. Wydaje mi się, że to będzie dobry, dobry, dobry punkt zaczepienia. Pijaczka. Wejdźmy więc do środka i delektujmy się misją.
O, jesteś już. Chodź, siądziemy gdzieś. Zaraz się zaczyna.
Ten cyrulik to chyba jakiś czarownik. Córę ci w jeden wieczór wyleczył.
Na szlak moich blizn poprowadź palec, by nasze drogi spleść gwiazdom na przekór. Otwórz te rany, a potem zalecz, aż w zawiły losu ułożą się wzór. Z moich snów uciekasz nad ranem, cierpka jak agrest, słodka jak bez. Chcę śnić czarne loki splątane, fiołkowe oczy mokre od łez. Za wilczym śladem podążę w zamieć i twoje serce wytropię uparte. Przez gniew i smutek stwardniałe w kamień, rozpalę usta smagane wiatrem. Z moich snów uciekasz nad ranem, cierpka jak agrest, słodka jak bez. Chcę śnić czarne loki splątane, fiołkowe oczy mokre od łez. Nie wiem, czy jesteś moim przeznaczeniem, czy przez ślepy traf miłość nas związała. Kiedy wyrzekłem moje życzenie, czyś mnie wbrew sobie wtedy pokochała? Z moich snów uciekasz nad ranem, cierpka jak agrest, słodka jak bez. Chcę śnić czarne loki splątane, fiołkowe oczy Mokre od łez.
Ciekawe, czy wiecie, o kim to jest historia.
Ja go znam! To on mordował temerskich chłopców w Białym Sadzie!
Cichaj, kobieto. Przyszliśmy tu na koncert.
To morderca?
Jest wojna, a na wojnie ludzie giną.
Idźcie kłócić się gdzie indziej!
Noż co za chamstwo, znowu burdy i awantury. A mówiono mi, że to porządny lokal.
Jak znam Geralta, dupę komuś ratował, nastawiając karku.
Kogo ratował? Ludzi mordując!
Nie daj się sprowokować.
Idźcie awanturować się za drzwiami!
Chodźcie. Cisza! Ja chcę posłuchać muzyki!
Stolica kultury.
Kurwa mać.
Pozwólcie, że was sobie przedstawię. Oto Priscilla, alias Cyraneczka. Równie piękna, co utalentowana. A to...
Geralt z Rivii, wiem. Jaskier dużo mi o tobie opowiadał, a ja chętnie słuchałam. Nie dziw się, to przecież taki wdzięczny temat do pieśni. Wiedźmin zakochany w czarodziejce. Czy powinnam raczej powiedzieć czarodziejkach?
Widzę, że Jaskier nie pominął w swoich opowieściach żadnych szczegółów. Może w takim razie powiedział ci też, gdzie go szukać.
<laughs> Bardzo zabawne, doprawdy. <clears throat> To do widzenia. Nie tutaj, chodźcie za mną.
Rozumiem, że jest jakiś powód dla tej konspiracji.
Całkiem dobry. Kiedy ostatnio widziałam Jaskra, mówił, że planuje skok na skarb Sigiego Reuvena.
Motyla noga.
I więcej go już nie widziałam.
Zakładam, że skok się nie udał.
No, nie wrócił tu w złotej karocy obwieszony klejnotami, więc chyba nie. Pytałam o niego, ale wszyscy nabrali wody w usta. Słyszałam tylko, że zrobił jakąś awanturę w siedzibie Skurwiela Juniora i że jego ludzie gonili go potem przez całe miasto.
Skurwiel Junior. Tego też nie kojarzę.
Największy chuj w Novigradzie. Znaczy się, nie dosłownie, tylko...
Tak, tak zakładałem. Zalazł ci jakoś za skórę?
Zalazł całemu miastu. Należy do czwórki ludzi, którzy trzęsą miejscowym półświatkiem. Razem z Zigim Reuvenem właśnie, Tasakiem i królem żebraków.
Niezły numer. Dobrze chociaż, że Jaskier nie zadarł z kościołem Wiecznego Ognia. Dopiero by było.
I znów muszę ratować Jaskra. Chyba go poproszę, żeby wykupił jakiś abonament.
Wiesz, jemu teraz nie jest do śmiechu i mi w sumie też nie.
Spokojnie, wyciągnę go z tego. Muszę wpierw pogadać z tym skurwielem i Zigim Reuvenem. Gdzie ich znajdę?
Skurwiela to nie wiem, ale Reuven ma własne łaźnie. Tylko uważaj, to niebezpieczny typ.
Ja też.
Nie wątpię, ale Jaskier to już nie ta liga. Dlatego proszę, pośpiesz się i daj mi znać, jak tylko się czegoś dowiesz.
No, Priscilla się zakochała.
Raczej na nic się tu nie zda. Wraca.
No dobra, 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 idź tam, idź tam, Zoltar do siebie do domku. My natomiast pójdziemy do Sigiego, żeby dowiedzieć się, co on wie dokładnie o właśnie Jaskrze. Natomiast sprawa jest taka, że trudno mi powiedzieć w tym odcinku cokolwiek, <laughs> szczególnie, że bardzo w tym odcinku jest dużo fabuły, dużo jest filmików, dużo jest rzeczy, które opowiadają się same, natomiast mam nadzieję, że mimo wszystko bawicie się dobrze i jeżeli nie znacie tej historii, to po prostu poznajcie ją w bardzo przyjemny sposób. Na pewno niestety staram się, żeby tutaj nie wpychać się w ten tekst, który jest wypowiadany przez bohaterów, żeby wam nie przeszkadzać po prostu. Weźmy sobie od razu misję, której prawdopodobnie nie wykonamy, natomiast warto byłoby je mieć. Czyli tak, idziemy do łaźni.
A ten?
Ja odrobinę przypominam sobie, jak te misje wyglądają, natomiast myślę, że wam się na pewno spodobają.
Jest tam kto? Otwórzcie!
Po co ten rwetes? Łaźnia jest zamknięta.
Muszę się spotkać z właścicielem. Wiem, że tu przebywa.
Cóż z tego, skoro jest zajęty?
Zajęty czym?
Podejmuje ważnych gości.
W takim razie powiedz mu, że przyszedł jeszcze jeden ważny gość. Geralt z Rivii. Nie odejdę stąd, dopóki z nim nie porozmawiam.
No dobrze, spróbuję. Proszę zaczekać.
No i kolejne oczekiwanie.
Sigi Reuven zaprasza. Ja nazywam się Happen.
Shit happen. <laughs>
Spotkanie odbywa się w łaźni. Wpierw jednak przejdziemy przez szatnię, gdzie należy zostawić odzienie.
Chodźmy.
Tutaj można się rozebrać. Ekwipunek będzie bezpieczny.
Dobra, to zostawię.
Znakomicie. Sigi Reuven oczekuje w następnej sali.
Hej, białowłosy!
Mam nadzieję, że macie 18 lat. Jeżeli nie, to mam nadzieję, że dobrze się ukrywacie, żeby tam nikt nie zobaczył. <laughs>
Ciało z ręką wyciągniętą na
Pięknie.
Cześć. Oho. Myślę, że starczy na tyle, bo później mnie kurde zablokują. <laughs> Okej, mogę wejść? Mam nadzieję, że mogę.
Spokojnie, Tasak.
Skurwiel Junior idzie do piachu. Mój sekretarz wyśle wam notatkę ze spotkania.
Nie masz sekretarza. A juniora zlikwidujemy, gdy wszyscy, rozumiesz? Wszyscy będą za. Reuven, twój gość.
Po chuj go tu wpuściłeś?
Bo chciałem z nim porozmawiać. To Geralt z Rivii.
Dobrze cię znowu widzieć.
Jak zwykle, kurwa, jestem wykluczony towarzysko. Coś ty za jeden.
Jestem Wiedźminem.
Jakieś kłopoty w kanalizacji?
Wszystko jest pod kontrolą. Geralt to znajomy z dawnych czasów, co prawda.
Ktoś wszedł do łaźni. Skradają się. Jest ich kilku.
Co on pierdoli? Jasnowic jakiś?
Mordercy! Proszę, nie!
Noż kurwa mać, wiedziałem!
Znajdzie się broń?
Znajdzie.
Z gołą dupą jeszcze się nie biłem.
<laughs> Ja pierdzielę. Dobra. Są. Ludzie skurwiela Juniora. Halo, proszę mnie nie bić tak po mordę.
Spróbuj ze mną, fiucie!
Okej, wypadałoby nie umrzeć.
Gońcie w koło! Nie! Zostawcie mnie!
Zabili mnie! Tak rykoszetem w sumie, albo chyba, żeby mnie ktoś w plecy może zabił. Tym razem postaram się, żeby nie być tak w środku walki, żeby tak też nie umrzeć za szybko może. Myślę, że to był dobry sposób, żeby tam troszeczkę przekoczować, skupić się na jednym człowieku, nie dać się zabić. Wbiłem się w środek, zacząłem popierdzielać gościa po mordzie. To nie był zbyt dobry pomysł. Ojej, panowie, panowie.
Przeszła ci ochota?
Mnie! Zostawcie go mnie!
O fuck. Ilu ich jest tutaj dużo? Ja pierdzielę. Ile ich tutaj jest dużo. Bardzo po polsku, naprawdę. Mateusz, po prostu bijesz rekordy, jeżeli chodzi o mówienie po polsku. To jest dlatego, że jest u mnie straszliwie gorąco w środku i no niestety umieram, jeżeli chodzi o ten tutaj poziom temperatury. No ale cóż, czasem trzeba. Przytrzymam się w tym miejscu. Ja już rozumiem, jaki ja błąd tutaj popełniłem. Kłem. Myślę, że to jest podstawa. Kurwy jebane, no kurwa mać, no i gincie szmaty, no. Zawsze, zawsze muszą w 15 naraz. Najgorsze właśnie w tej grze jest to, że oni zawsze skupiają się na mnie. To jest słaba opcja. Szczególnie, że na mnie nie wysłali. Na mnie na pewno nie wysłali. No i kurwa kolejna przyszła, no. Pierdolona. Mam to na sobie? Mam. Nie wiem, chyba nie miałem w sumie. Skoro mogłem dać.
Masz przejebane. Niech żaden nie ucieknie!
Dobra, no mam go. I co? No i to jest przetrzymanie.
Dobra robota, panowie.
Przepraszam za ten incydent. Ochrona zawiodła i wyciągnę z tego konsekwencje.
To byli ludzie skurwiela. Wyciągnij z tego konsekwencje.
Nie zaczynajmy od początku, szczególnie przy gościu.
Przyszedł na moment przed atakiem. Przypadek? Nie sądzę.
Niech sam się wytłumaczy.
Szukam skurwiela juniora.
A, ciekawe.
Czego chcesz od Wileja?
Junior pomoże mi kogoś znaleźć.
W całym swoim nędznym życiu skurwiel jeszcze nikomu nie pomógł.
Będę go ładnie prosił.
Słyszysz, Tasak? Może gdybyś nie nazwał go ciotko Jepsą, tylko ładnie prosił, to może przyszedłby na spotkanie.
Kurwa, panowie, na krótko chwilę was wzięło. Skurwiel chce nas sprzątnąć i w końcu mu się uda. Musimy zabić go pierwsi. Siedźcie tu i puszczajcie bąki pod wodą. Ja idę wysłać chłopaków do miejscówek juniora. Niech zrobią kipisz i wykurzą chuja. A ty, jak ci tam, jeśli chcesz znaleźć skurwiela, przyjdź do mnie.
Jakieś pomysły, gdzie odszukam juniora? Będę wdzięczny za każdą wskazówkę.
Ziggy?
Warto mu powiedzieć. Geralt ma talent do znajdowania ludzi i jest dyskretny.
W takim razie zostawiam was.
No, zajrzę do ciebie jutro. Dokończymy rozmowę.
To co, może się ubierzemy?
Niezły pomysł, a potem pogadamy już w cztery oczy.
No dobra, wydaje mi się, że to spotkanie było dosyć niezłe.
To się porobiło. Ale dobrze spotkać starego druha, dzięki któremu tak często zażywam kąpieli.
Jeśli dzięki mnie jesteś czystszy, to warto ci było złamać tę nogę.
Wyobraź sobie, że kiepsko się zrosła. Muszę ją moczyć w gorącej wodzie przynajmniej 6 razy dziennie, bo inaczej napierdala jak dzwony w Beauclair.
Czyli zakładam, że bardzo mocno go boli.
Nie zrobiłem tego bez powodu. Jakbyś mi nie wchodził w drogę, nogę miałbyś całą.
Rozumiem. Zaręczam, że gdybym mógł się cofnąć w czasie, zachowałbym się na Thanedd inaczej.
Na przykład kazałbym cię moim ludziom zabić, a nie związać.
Słuchaj, Rojwet, a właściwie Dijkstra, bo nie jestem w nastroju na zabawę w pseudonimy i inne szpiegowskie gierki. Przychodzę w konkretnej sprawie. Jak chcesz wysłuchać, o co chodzi, to wysłuchaj. Jak nie, to daruj sobie błyskotliwe riposty i po prostu wywal mnie za drzwi.
A co mi szkodzi? Mów!
Myślisz, że Tasak znajdzie skurwiela?
Może i znajdzie, ale spali przy tym pół miasta zupełnie niepotrzebnie. Zostaw go i działaj sam.
Co proponujesz?
Trzeba przejść się po miejscach w strefie wpływów juniora i się rozejrzeć. Tyle, że dyskretnie, a nie wpadać na pełnej kurwie z ogniem i mieczem.
Może faktycznie warto popytać na mieście. Nawet jeśli junior siedzi w ukryciu, to nie mógł odciąć się od dochodów.
Skurwiel czerpie zyski głównie z hazardu. Kontroluje największe kasyno w mieście. Pamiętam, jak hierarcha Hemmelfart przegrał tam kiedyś swój pierścień z rubinem i wybuchła awantura. Jest też arena w podziemiach pod miastem. Dochód z zakładów jest niewiele mniejszy niż z kasyna. Tam zawsze szukają ochroniarzy. Możesz też sprawdzić dom Skurwiela w Novigradzie, ale wątpię, żebyś go tam zastał.
Gdzie znajduje się kasyno?
Niedaleko, wiesz, Straży Miejskiej. Oficjalnie Skurwiel nie ma żadnych związków z kasynem, więc uważaj, co mówisz, żeby nie wzbudzić podejrzeń.
To gdzie jest ta arena?
W kanałach pod Złotą Dzielnicą, ale wejście jest w kwartale Biedoty, na Okrawkach. Junior uwielbia dobre walki. Pewnie chciałby zobaczyć na własne oczy Wiedźmina w akcji.
Wspomniałeś, że skurwiel ma dom w mieście.
To całkiem zacna posiadłość, tuż za mostem wiodącym na Wyspę Świątynną. Ale Junior jest za sprytny, żeby tam siedzieć.
Spróbuję znaleźć juniora w kasynie albo na arenie i chyba pogadam też z Tasakiem.
Rób jak chcesz, tylko bądź ostrożny. Skurwiel na pewno spodziewa się kontrataku.
Dzięki za pomoc, Dijkstra.
Idź już, Wiedźminie. A, gdybyś miał problemy ze znalezieniem skurwiela, wróć do mnie. Znam te kanalie i może coś wymyślę.
Słuchaj, wiesz może, co się stało z Jaskrem?
To samo, co ze wszystkimi, którzy nadepną juniorowi na odcisk.
To znaczy?
Siedzi otoczony hurysami, które karmią go pasztecikami ze słowiczych języków i poją młodym winem. No, Geralt, co się mogło z nim stać? Leży pewnie na dnie Pontaru razem z tą swoją mandoliną.
Lutnią.
Jak dla mnie, to może sobie tam gnić i z waltornią w dupie.
Ty nie masz przypadkiem z Jaskrem na pieńku?
Oczywiście, że mam.
O co poszło?
Widzisz, Jaskier wydał ostatnio sonet, gdzie w drugim tetrastychu są rymy parzyste zamiast okalających. Wyobrażasz sobie? Sam rozumiesz, że jako konesera poezji głęboko mnie to oburza. Nie paruję.
Ta, i co jeszcze?
Pytałem poważnie.
Poważnie to brak mi czasu, żeby przejmować się twoim kumplem żigolakiem. Mam własne problemy. A ty mógłbyś mi pomóc. A wtedy ja mógłbym na przykład popytać o Jaskra. Ustalić, co dokładnie się z nim stało.
Może ci pomogę. O co chodzi?
Zamiast mówić, wolę pokazać. Obraz jest wart tysiąca słów i tak dalej. A, no i zdajesz sobie sprawę, że jeśli wygadasz, co tu zobaczysz, zarobisz kosę pod żebro.
Tak zakładałem.
Świetnie. Ostatnia prośba, a właściwie polecenie. Nie wyciągaj miecza z pochwy, o ile nie poproszę. Proszę za mną.
Dobra, ale widzicie, fabuła nieźle się rozwija, więc to będzie wszystko w tym odcinku. Serdecznie dziękuję za oglądanie, zapraszam do kolejnego odcinka, ponieważ jak widzicie, dziać będzie się bardzo dużo. Do usłyszenia już niedługo, siemanko. No i cześć!